Hej, jeszcze przed obejrzeniem tego materiału zapraszam was do dołączenia na mojego Discorda, gdzie obecnie trwa nabór na liderów frakcji na Stories R P G i nie tylko. Miłego oglądania, enjoy! Hej, hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale. Ja jestem oczywiście Mezo i witam was ponownie. E, tym razem w serii, czy w serii, czy po prostu w odcineczku z zapowiedzi, że tak powiem, a raczej w sumie reklamy mojego serwera, e, który startuje już jutro, w poniedziałek o godzinie dwudziestej, także wszystkich was gorąco zapraszam oczywiście na start tego to pseudolka, serwerka, e, jak to po prostu uważa. E, w dzisiejszym odcineczku zrobimy po prostu taką jakby, e, przedstawienie serwera, czy tam chociażby ocenę. E, no i co? Tak więc oczywiście po wejściu na serwer oczywiście, e, przedstawia się nam panel logowania. Od razu na samym wstępie powiem, że e, serwer nie jest autorski, tak jak e, niektóre serwery się przyznają, że są niby autorskie, a są nieautorskie. Od razu otwarcie po prostu e, naszym zamiarem było zrobienie pseudola. E, jeżeli oczywiście serwer wystartuje jutro, no to oczywiście od jutra e, będą na serwerze wprowadzane autorskie ak-, e, aktualizacje, że tak powiem, oraz rzeczy, e, które są nieautorskie, będziemy przekształcać e, w autorskie. E, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. E, no i oczywiście pierwsze, co robimy, no to rejestrujemy się e, na, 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 na serwerze w panel logowania, który oczywiście wyświetla się nam e, podczas e, wejścia na serwer. E, oczywiście zakładamy sobie konto, e, pomyślnie zarejestrowało się, przechodzimy sobie do logowania. E, no i oczywiście również mamy e, wybór spawnu, tak? Respimy się oczywiście San Fierro. E, pomyślnie wczytałem twoje dane, życzymy miłej gry, twoje konto premium ważne do bla bla bla. E, oczywiście co? Po wejściu oczywiście na serwer e, automatycznie dostajemy konto premium, tak? Konto premium, które jest e, darmowe, e, ma, ma, ma przywileje takie jak oczywiście wie-, większe zarobki, dostęp do różnych salonów i w ogóle. Konto premium jest oczywiście, że tak powiem, e, darmowe. Co tutaj oczywiście mamy? E, jesteśmy tutaj na spawnie, który jest w sumie moim zdaniem bardzo ładnie zmapowany. Oczywiście niektóre mapy są, że tak powiem, zrobione przez nas, a niektóre są po prostu brane, e, że tak powiem, z innego serwera, tak? Ale większość map i tak w sumie na serwerze jest, e, że tak powiem, e, nasza. E, no i co? Jesteśmy sobie w urzędzie, który oczywiście nie jest autorski, od razu się tutaj przyznaję. E, no i co? Zdajemy sobie oczywiście egzamin na prawo jazdy, czyli podstawa tak jakby na, e, że tak powiem, pseudolkach. Interakcja również z internetu, ale e, mamy już, e, że tak powiem, interakcję gotową, która zostanie wprowadzona jako aktualizacja po, e, po starcie serwera. E, no i co? Jeździmy sobie oczywiście po markerkach, e, że tak powiem, e, zdajemy sobie te prawo jazdy. Ogranicznik mam ustawiony na sześćdziesiąt pięć kilometrów bodajże, żeby tutaj nie było odwalania tymi, e, tymi elkami, że tak powiem. No i co? E, jeżeli po prostu gracie na jakimś pseudolach typu wysokie zarobki, podmianki czy coś i się już wam nudzą powoli te serwery, no bo nie ma tych aktualizacji, monotonnie zarabiacie, pracujecie na to, kupujecie te auta, tuningujecie i odwalacie, No to jeżeli szukacie po prostu czegoś nowego na stałe, no to zapraszam was gorąco oczywiście do siebie na serwer. Startujemy już jutro o godzinie dwudziestej, wszystko będzie informowane na bieżąco na Discordzie, także was zapraszam. No i co? Prawo jazdy jest oczywiście krótkie, nie chcemy was tutaj, że tak powiem, zanudzać z tym zdawaniem prawa jazdy, tak? No bo wiadomo, że zdawanie prawa jazdy nie może trwać, że tak powiem, dziesięć, piętnaście minut czy dwadzieścia na serwerze, który jest, że tak powiem, pseudolkiem, tak? No i co? Co znajduje się na serwerze? Pod F jeden oczywiście mamy standardowy przewodnik, tak? Wszystko jest zrobione oczywiście mimo wszystko pod kolorystykę, że tak powiem, serwera. No i co? Informacje, witaj graczu, przedstawiam informacje dotyczące serwera, czyli zarząd, data otwarcia, czyli już jutro, Discord projektu, przewodnik, tutaj oczywiście opisane, co można zrobić po wejściu na serwer, żeby komuś ułatwić rozgrywkę, co posiada konto premium, które jest oczywiście darmowe, no i aktualizacje standardowe. Pod klawiszem F pięć również znajdziemy dashboard. W dashboardzie oczywiście będą dodawane kolejne zakładki typu na przykład moje kary, czy jakieś inne rzeczy, które po prostu będziecie chcieli, żeby się znajdowały pod owym klawiszem. O koncie znajdujemy tutaj oczywiście swój seed, nasz nick, przegrany czas na serwerze, konto premium, czy mamy oraz ile mamy pieniędzy w bankomacie, tak? E, oczywiście tutaj będą jeszcze dodawane jakieś seriale, czy się po, czy poje, posiadamy dane kategorie prawo jazdy i w ogóle, ale to wszystko oczywiście z czasem. E, również posiadamy tutaj pojazdy, tak? Nasze pojazdy, które mamy oczywiście chociażby w przechowalni czy na mapie, możemy je namierzyć, żeby po prostu, e, że tak powiem, e, je tutaj e, znaleźć. E, zrobię krótkie cięcie i zaraz tutaj wracam do was ponownie, bo muszę sobie coś zrobić i zaraz widzimy się po raz kolejny. Yy, także co, wróciłem już do was po krótkiej, yy, po krótkiej przerwie. Yy, oczywiście po zdaniu prawa jazdy pasuje w sumie, że tak powiem, yy, yy, że tak powiem, udać się do jakiejś pracy. Na serwerze oczywiście są prace również z internetu, które po prostu po starcie będą aktualizowane oraz przekształcane w autorskie. Yy, te prace, co są nieautorskie, będą po prostu, że tak powiem, znikały, no chyba że gracze je będą chcieli. A na serwerze, yy, że tak powiem, będą się pojawiały prace, które, yy, które po prostu yy, są, będą autorskie, tak? Będziemy oczywiście coś kombinować, mamy już w sumie dużo pomysłów, no i realizacja, że tak powiem, nie powinna sprawić nam yy, problemu. Na serwerze oczywiście na start dostajecie darmowe konto premium, tak jak mówiłem, e, konto premium, że tak powiem, pozwala wam e, na serwerze, które jest darmowe oczywiście premium, po raz kolejny przypomnę, e, możemy sobie oczy-, oczywiście zakupić podmianki aut, tak? E, nie wykluczamy tego, że po prostu w salonach są także podstawowe auta, które również będą z wami, handlingi zostały zwiększone, e, i w ogóle. E, poza tymi salonami zwykłymi oczywiście będzie można sobie kupić jakąś podmianeczkę, tak? E, oczywiście serwer, e, że tak powiem, e, nie jest typowo pod pieniądze, no bo oczywiście tutaj podmianki, e, poddane, poddane, e, Pod dane auto po prostu będzie można sobie za- zakupić za pieniądze w grze. E, oczywiście również hajs tutaj w pracach dostajemy do bankomatów, żeby nie było, że będziemy musieli co chwilę się zatrzymywać i wpłacać daną kasę do bankomatu. Wszystko leci oczywiście na bank, e, tak samo jest z kupnami pojazdów e, w salonach. Jeżeli kupujecie na przykład auto za dwieście milionów, no to oczywiście pobiera wam pieniądze z bankomatu e, i tak samo jest ze sprzedażą, ze sprzedażą aut. Jeżeli komuś sprzedajecie auto, no to również pieniądze idą e, do bankomatu. No i tak jak wspominałem, salony premium, premium auta, że tak powiem, premium klasa, typu jakieś Ferrari czy coś, no to oczywiście również znajdziecie, również wam to wszystko, że tak powiem, pokażę. Takie auta w sumie podmianeczki można sobie zakupić, są to w sumie podmianki zrobione, żeby były najszybsze na serwerze, tak? Żeby nie było, że że tak powiem, auto podstawowe z M T A typu Sultan jedzie szybciej niż podmianka. Podmianki możecie zakupić, tak jak wspominałem, za pieniądze na serwerze, ale także jeżeli na przykład nie chce się wam jednak zarabiać, no to jest opcja, że tak powiem, zakupienia podmianki, dajmy na to za dwadzieścia złotych u mnie czy u drugiego właściciela. Co do kupowania podmianek za na przykład za pieniądze realne, tak? No to wiadomo, że teraz będą masę hejtu w komentarzach, że serwer jest pod kasę, ale zwróćcie uwagę, jeżeli dajemy wam darmowe konto premium, które ma mega dużo przywilei, no to jakoś jednak w sumie, jeżeli ktoś chce kupić podmiankę za PaySafeCarda czy za y, przelew, no to jednak te pieniądze, które zarobimy od was, nie idą na przykład na piwo czy, y, czy na papierosy, ale idą na opłacenie serwera, no bo y, jednak sama opłata serwera, dajmy na to stuslotowego na kilka miesięcy, yy, ponosi naprawdę mega duże koszty, tak? To nie jest za pięć złotych, nie jest za dziesięć złotych, tylko jest to za plus minus sto złotych czy, czy ileś tam, szczerze nie pamiętam tego na pamięć, ale yy, mimo wszystko naprawdę trzeba włożyć w taki serwer, jaki my robimy, też dużo pieniędzy, tak? No bo jeżeli taki for life czy pylife robi serwer, yy, gdzie premium, goldy, premium plus są oczywiście płatne, no bo no to oni na tym głównie w sumie zarabiają, że tak powiem, pieniądze i yy, to jest tak jakby priorytetem tego wszystkiego. Yy, no i także w sumie, jeżeli my robimy tutaj darmowe konta premium, darmowe stereo, darmowe organizacje i różne inne rzeczy są darmowe, no to też trzeba zwrócić uwagę na to, że, yy, że musimy jakoś też w sumie odłożyć pieniądze na opłacanie tego serwera, tak? No bo jednak e, pasuje nam w sumie, jeżeli ktoś chce, oczywiście nikogo nie nakłaniamy, może sobie podmiankę oczywiście kupić za, e, za realne pieniądze także u nas na, w prywatnej wiadomości i w sumie tak będziemy opłacali też serwer. Wiadomo, że jeżeli czasem ktoś nie kupi podmianki czy coś, no to zapłacimy e, za serwer z własnej kieszeni. Nam w sumie przede wszystkim chodzi o to, żeby gracze grali, tak? Jeżeli macie bana na multi R P G, macie bana na megarpg, no to wpadajcie oczywiście do nas, pograć z nami na serwerze. Yy, tutaj nie będziecie mieli bana, no oczywiście od razu na starcie, jeżeli będzie wszystko ok, to, yy, to będzie w porządku. Yy, również zapraszam was do pisania podania supportera. Yy, być może jest jeszcze otwarta rekrutacja na liderów frakcji. Yy, zapraszam was gorąco, no bo będziemy szukali takich yy, osób.
No i co? Zrobię wam krótkie cięcie, żeby nie zamulać, żeby nie pokazywać tego biegania do, do tego salonu premium. Zaraz zrobię krótkie cięcie i wam pokażę, jak to wszystko wygląda. No i co? Ja już do was wróciłem ponownie, dotarłem sobie tutaj pod salon premium, salon premium out, że tak powiem. Wszystkie podmianki, które tutaj widzicie na serwerze, to oczywiście są zoptymalizowane do takiego stopnia, żeby na serwerze nie było dwudziestu F P S-ów czy dziesięciu. Ja sobie tutaj normalnie podchodzę i mam stałe sześćdziesiąt jeden F P S-ów, bo widzę tutaj na nagraniu. Także serwer jest mega zoptymalizowany, przede wszystkim tworząc tego pseudola, że tak powiem, stawiamy na optymalizację, żeby nie było lagów. No i co? Oczywiście posiadamy tutaj Deluxo, czyli pojazd, który, że tak powiem, może latać. Ferrari czterysta osiemdziesiąt osiem, dokładnego modelu wam nie powiem, bo sam w sumie szczerze nie pamiętam. Taką Ferrarkę można sobie również zakupić. McLaren, który ma naprawdę mega sporo wariantów, to wam może pokażę w następnych odcinkach lub jeżeli sami, że tak powiem, to zobaczycie na serwerze. Mercedes-Benz, Audi R S siedem, jakiś Dodge Challenger, czy, czy jaki on tam jest. Również Ford Mustang, możecie sobie takie auta premium klasy, że tak powiem, zakupić na serwerze. No i co? Bardzo gorąco was oczywiście zapraszam na start, który odbędzie się jutro o godzinie dwudziestej zero zero. Będę wam pisał jeszcze wszystko na Discordzie. No i co? Gorąco was zapraszam oczywiście, jeżeli, jeżeli lubicie tryb, że tak powiem, pseudolka. Na serwerze również znajdziecie voice chat, podmianki, wysokie zarobki, także to jest priorytet u nas na serwerze. No bo wiadomo, że w dzisiejszych czasach lubię, ludzie, że tak powiem, wolą grać na pseudolu, gdzie mogą sobie potuningować fury, pojeździć. U nas również coś takiego znajdziecie, także was gorąco oczywiście zapraszam. To był odcinek, że tak powiem, informujący o tym, że jutro startujemy. Chciałbym was zaprosić wszystkich na start serwera. Wpadnijcie, pograjcie ze mną. W tym odcinku to na tyle. Wszystkie potrzebne linki będziecie mieli w opisie oraz w przypiętym komentarzu. Trzymajcie się, do usłyszenia i cześć.